Cześć jogini, zapraszam Was dzisiaj na cudowną, rozgrzewającą praktykę nagraną z nadportugalskiego oceanu, która idealnie sprawdzi się o poranku, ale też w każdej innej chwili, kiedy poczujesz, że chcesz rozbudzić i rozgrzać całe ciało. Nie przedłużając, zacznijmy. A zaczniemy od klęku podpartego. Rozgrzejemy kręgosłup, przechodząc do pozycji krowy na wdechu, otwierając klatkę, wypychając brzuch do dołu. Na wydechu duży garb w plecach, głowa chowa się między ramiona. Z wdechem otwórz klatkę, spójrz do góry. Z wydechem zaokrąglij plecy, spójrz między nogi. I raz jeszcze na wdechu otwieramy klatkę, barki daleko od uszu. Z wydechem duży garb w plecach, mocno odpychamy się dłońmi od maty. Z kolejnym wdechem wracamy do pozycji neutralnej, podwijamy palce stóp i na wydechu wypychamy biodra do góry, do pozycji psa z głową w dół. Wydłużamy plecy i z kolejnym wdechem prawa noga idzie do góry. Na wydechu przerzucamy ją między dłonie na matę. Z kolejnym wdechem układamy tylnią nogę prostopadle do przedniej i wyciągamy dłonie w górę do wojownika pierwszego. Znajdujemy stabilność w nogach, mocne, silne nogi i pośladki. Bierzemy wdech i z wydechem prawa ręka zostaje z przodu przed prawym kolanem, lewa ręka idzie do tyłu, wojownik drugi. Patrzymy na palce przedniej ręki. Z kolejnym wdechem wyciągnij dłoń lekko do przodu i na wydechu podnieś prawą dłoń do góry, rozciągając prawy bok. Z kolejnym wdechem przechodzimy na kolejną stronę. Lewa ręka tym razem wyciągnięta do początku maty. Zostajemy na jeden oddech i kolejny wdech wyciąga nas z powrotem do pozycji wojownika drugiego, a na wydechu przechodzimy do pozycji trójkąta. Możemy spojrzeć na dłoń do góry lub dla złapania równowagi patrzymy w dół. Chwilkę trzymamy i z kolejnym wdechem przechodzimy do odwróconego trójkąta. Lewa ręka spoczywa na tylnej nodze, ale nie opiera się o nią, prawa ręka wyciągnięta. I odkręcamy dłonie na matę, stopa tylnia się odkręca do przodu, wracamy prawą nogą do tyłu, przechodzimy przez kija do psa z głową w górę na wdechu i z wydechem pies z głową w dół. Rozciągamy tył nóg. Na kolejnym wdechu lewa noga unosi się do góry. Z wydechem przerzuć ją między dłonie. Znajdź stabilność, odwróć tylnią stopę prostopadle do przedniej i na wdechu wyciągnij dłonie do góry.
Trzymaj chwilę pozycję. Weź jeden wdech i z kolejnym wydechem wojownik drugi, lewa ręka z przodu, prawa z tyłu. Z kolejnym wdechem wyciągnij przednią dłoń do przodu i na wydechu wydłużamy lewy bok ciała, lewa ręka w górze. Z kolejnym wdechem przejdź, teraz łokieć znajduje się przy lewym kolanie, prawa dłoń wyciągnięta do przodu maty. Rozciągamy prawy bok. Super. Wychodzimy z pozycji, wracając na wdechu do wojownika drugiego. Z wydechem lewa ręka idzie ku dołowi, opieramy się na łydce albo na ziemi. Znowu głowa może patrzeć w górę, albo by było łatwiej w dół. I kolejny wdech wyciąga nas z powrotem do góry, na wydechu odwrócona pozycja trójkąta, rozciągamy lewy bok, lewa ręka skierowana w tył. I z kolejnym wdechem przechodzimy dłońmi do przodu maty, lewa noga idzie do tyłu, na wydechu schodzimy do kija. Z wdechem wydłużamy przód ciała, pies z głową w górę. I zostań w psie z głową w górę. Na kolejnym wydechu spójrz za swoje lewe ramię. Z wdechem wróć do centrum i na wydechu spójrz za prawe ramię. Świetnie, na wdechu powrót do centrum. Wyciągamy się i z wydechem biodra w górę, pies z głową w dół. Naprzemiennie ugnij lewą, prawą nogę lub zostań w miejscu tak, jak czujesz. I z kolejnym wdechem prawa noga idzie do góry, na wydechu znowu przerzucamy ją między dłonie i teraz płynnymi ruchami, jak stopa znajdzie się z przodu, będziemy przechodzić od niskiego wykroku biodra w dole, na wdechu, z wydechem przechodzimy do pozycji piramidy, prostując nogę z przodu. Może być wciąż lekko ugięta w kolanie. Na wdechu otwieramy klatkę, biodra w dół. Z wydechem cofamy biodra w tył, czoło w kierunku kolana. Z wydechem otwórz klatkę, wyciągnij się. Na wydechu zamykamy, zaokrąglamy, schodzimy do dołu. I wdech, biodra w dół, otwórz klatkę. Na wydechu pozycja piramidy, wyprostuj, doprostuj kolano z przodu. I teraz zostając w piramidzie, na wdechu będziemy robić taki półwyprost. Na wydechu schodzimy do skłonu, do dołu.
I raz jeszcze. Z wdechem lekko otwieramy się do góry, proste plecy. Na wydechu zejdź głową do dołu. Świetnie, z kolejnym wdechem przeskakujemy lewą nogą do prawej, jesteśmy w skłonie i na wdechu wyciągamy proste plecy, proste ręce do góry, na wydechu łączymy razem dłonie na wysokości serca. Kolejny wdech, znów wyciągnij dłonie do góry, złącz razem dłonie, z wydechem zejdź do skłonu. Z wdechem półskłon, na wydechu odłóż dłonie na matę, nogi idą do tyłu do pozycji deski. Weź w niej wdech, tak by z wydechem zejść do kija. Na kolejnym wdechu pies głową w górę, otwórz klatkę. Wydech, pies głową w dół, biodra w górę. Znowu naprzemiennie ugnij jedno i drugie kolano, po czym z kolejnym wdechem unieś lewą nogę do góry. Na wydechu przerzuć ją pomiędzy dłonie do przodu maty. I ponownie będziemy takimi falami z wydechem przechodzić do piramidy, doprostowując kolano z przodu, na wdechu biodra schodzą nisko do dołu, otwieramy klatkę. Wydech piramida. Na wdechu przechodzimy biodrami w dół, otwieramy klatkę. Wydech biodra w tył, głowa do dołu. Wdech, otwórz klatkę, przejdź do przodu. Wydech biodra w tył. I zostań w piramidzie. Ponownie, będąc w tej pozycji, z wdechem wydłuż plecy, lekko otwórz klatkę. Z wydechem zejdź do skłonu. I raz jeszcze wyprostuj plecy z wdechem i odłóż czoło w kierunku kolana na wydechu. Super. Teraz przeskoczymy prawą nogą na początek maty, do skłonu i na wdechu proste plecy, proste ręce wyciągają nas do sufitu bądź do nieba. Na wydechu dłonie razem na wysokości serca. Kolejny wdech, dłonie w górę, wydłuż plecy. Na wydechu dłonie razem schodzimy do skłonu. Z wdechem dłonie nad kolana do pół wyprostu. Na wydechu dłonie teraz spoczywają na naszych łydkach, albo jeśli możemy złapać się za kostki bądź wsadzić dłonie pod stopy, wybierz tą wersję, w której jest Ci teraz najwygodniej i zostań w aktywnej wersji skłonu, przyciągając się dłońmi w kierunku nóg.
Rozluźnij szyję. Sprawdź, czy nie napinasz niepotrzebnie mięśni twarzy. Po czym weź dłonie i spleć je z tyłu za plecami. Wychyl je jak najbardziej w kierunku przodu maty, otwórz klatkę, odciągnij ramiona, barki daleko od uszu i będąc w tej pozycji ugnij lewe kolano, prawe doprostuj. Przejdź lekko dłońmi do lewej strony. Poczuj, jak rozciąga się jedna strona ciała, po czym ugnij lewą nogę w kolanie, doprostuj prawą i przejdź dłońmi do prawej strony. Wciąż pamiętaj, żeby twoje barki znajdowały się daleko od uszu, tak jakby ktoś złapał cię za te nadgarstki i ciągnął do góry i do boku. Świetnie, wracamy do centrum, powoli odpuszczamy dłonie, z powrotem położymy je na macie i odłożymy obydwie stopy do tyłu, do deski. Weź w niej głęboki wdech, by z wydechem zejść do pozycji kija. Na wdechu otwórz klatkę w pozycji psa z głową w górę, wyciągnij cały przód ciała. Z wydechem biodra w górę, pies z głową w dół. Znowu zostań w miejscu lub naprzemiennie możesz uginać nogi w kolanach. Jeszcze jeden wdech w psie, po czym z wydechem odłóż kolana na matę i przejdź do pozycji siedzącej. Może to być siad japoński bądź siad skrzyżny, tak jak Ci wygodnie. Prawa ręka zostaje w dole, a lewa pomaga głowie przechylić się do lewego boku. Rozciągamy prawy bok szyi, rozluźniamy już na koniec szyję. Zaczniemy kręcić małe kółeczka prawą dłonią nad matą do tyłu. Zwiększymy je do średniej wielkości kółeczek i duże kółka, duże koła prawą dłonią do tyłu. I zmieniamy stronę. Zacznij kręcić duże koła do przodu, potem zmniejsz je na średnie kółka i przejdź do małych kółeczek nad matą. Odpuść prawą dłoń na matę, powoli odłóż lewą rękę do dołu i przekręcając głowę przez dół, przez środek, przejdź głową do drugiej strony. Lewa ręka w dole, prawa delikatnie dociska głowę, dociągając prawe ucho do prawego ramienia. I zaczynamy od małych kółeczek lewą dłonią do tyłu. Zmieniamy ich wielkość do średnich kółek. I w końcu kręcimy duże koło.
Zmień kierunek teraz do przodu, duże koło do przodu, lewą dłonią, prosta w łokciu. I średnie kółko. I małe kółeczko nad ziemią. Świetnie. Odpuść prawą dłoń do dołu, znowu głowa powoli przechodzi przez środek do dołu. I z tego miejsca powolutku, pomalutku podnosimy głowę do góry, do centrum. Na wdechu połóż dłonie za głową. Z wdechem otwórz klatkę, łokcie szeroko do boków. Z wydechem zaokrąglij plecy, schowaj głowę do dołu, tak jakbyś chciał zbliżyć, chciała zbliżyć łokcie do siebie. Z wdechem otwórz klatkę, spójrz górę, do nieba bądź do sufitu. Z wydechem zaokrąglij plecy. Wdech otwórz jeszcze raz, łokcie idą do góry i do tyłu. Na wydechu zaokrąglij plecy, poczuj rozciąganie w całym tyle szyi, może nawet na tyle pleców. I zostań chwilę w dole. Weź głęboki wdech do brzucha, do dolnych żeber, poczuj, jak przepona wypycha brzuch do góry. Wydech spokojny, luźny i długi wydech. Z wdechem podnieś się do góry, puść dłonie do boków ciała i wyciągnij stopy do przodu, jeśli byłaś, byłeś w siadzie japońskim. Ułóż się wygodnie w siadzie skrzyżnym i na kolejnym wdechu ostatni raz uniesiemy dłonie do góry, złączymy je razem na wysokości serca i podziękujemy sobie za tę wspólną praktykę. Dziękuję Ci bardzo. Namaste. I oczywiście do zobaczenia w kolejnych pięknych miejscach. Będzie mi miło, jeśli podzielisz się, jak ta praktyka wpłynęła na Ciebie w komentarzach i oczywiście zachęcam do subskrybowania mojego kanału.